Witam serdecznie na moim kanale. Przedstawię kilka ciekawych roślin z mojego początkującego ogrodu, łatwych w uprawie, nie wymagających wiele uwagi i nie sprawiających większych kłopotów w pielęgnacji. Na początku róża La Reine Victoria, stara róża burbońska o kwiatach cylindrycznych w kolorze różowym. O przyjemnym zapachu i jedwabistych płatkach osiąga wysokość od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów, szerokość około jednego metra. Powtarza kwitnienie i kwitnie od czerwca do października. Ma dobrą odporność na choroby. Jeżeli chodzi o szkodniki, to lubią ją bardzo mszyce. Cudowny krzew żylistek Deutzia Strawberry Fields. Kwiaty ma niespotykanie piękne, należy do botanicznej rodziny hortensjowatych, występuje naturalnie w Azji. Jest to mieszaniec, kwitnie niezwykle okazale, obficie i długo, w okresie od maja do czerwca. Kwiaty są dwukolorowe, różowo-malinowe i zebrane są w wiechowate kwiatostany. Dorasta on do wysokości półtora metra, jest łatwy w uprawie, lubi miejsca słoneczne i półcieniste, podłoże przepuszczalne, zasobne w próchnicę, odporny na choroby i szkodniki. Po kwitnieniu należy przyciąć kwiatostany w celu pobudzenia wzrostu nowych pędów kwiatowych. Pysznogłówka Cambridge Scarlet jest byliną osiągającą wysokość około osiemdziesiąt centymetrów. Liście są zielone, aromatyczne, kwiaty koloru szkarłatno-czerwonego. Zakwitają w lipcu i sierpniu. Wytwarza podziemne i naziemne rozłogi, za pomocą których się krzewi. Kępy mają wyprostowany pokrój, pędy są sztywne, wzniesione, czterokanciaste. Liście są jajowate o ząbkowanych brzegach. Po roztarciu liścia da się wyczuć silny, aromatyczny, cytrusowy, miętowy zapach. Kwitnienie jest długotrwałe. Kwiat zbudowany jest z wydłużonych, rurkowatych kwiatów. U ich podstawy znajdują się dekoracyjne purpurowe podsadki. Cały kwiat ma postać postrzępionej główki i uwielbiają ją pszczoły, motyle i inne owady. Nie jest trudna w uprawie, wymaga przeciętnej gleby ogrodowej, lubi piaszczysto-gliniaste podłoże i stanowiska słoneczne lub lekko ocienione.
Rośnie w towarzystwie słoneczniczka Lorraine Sunshine, z którym bardzo ładnie kontrastuje kolorami liści i kwiatów. Słoneczniczek jest niewysoki, ma piękne liście z mleczno-białą powierzchnią między nerwami i żółte, słoneczne kwiaty. Jest rośliną, która jest dość dobrze odporna na suszę, lubi stanowiska słoneczne i półcieniste, gleby piaszczysto-próchnicze. Ma podobne wymagania co pysznogłówka. Niezastąpiony w początkującym ogrodzie jest liliowiec rdzawy Hemerocallis fulva. Należy do botanicznej rodziny asfodelowatych i pochodzi z Azji. Jest znaną rośliną ozdobną ze względu na łatwość w uprawie, piękne kwiaty i możliwość pozostawania na tym samym stanowisku uprawnym przez wiele lat. Jest to bylina zielna, która wyrasta z korzeni bulwiastych, osiąga wysokość od pół metra do półtora. Liście ma długie, odziomkowe. Tworzą one rozetę przewieszających się zielonych liści. Z rozety wyrastają pędy kwiatostanowe długości około jednego metra, a na ich szczycie znajdują się pomarańczowo-rdzawe kwiaty szerokości około dwunastu centymetrów. Kwitnie on w czerwcu i lipcu. Każdego dnia pojawia się kolejny kwiat. Jest to niezawodna roślina w uprawie, mało wymagająca, urośnie na każdej glebie, ale na start nie pogardzi bogatą, próchniczą glebą. Pstrolistka sercowata jest rośliną okrywową, rozrasta się za pomocą podziemnych kłączy. W sprzyjających warunkach może stać się inwazyjna, lubi wilgotne stanowiska. Ja mam bardziej takie suche, więc takiego problemu nie mam. Ma bardzo dekoracyjne pstrokate liście i drobne białe kwiaty. Polecam dla początkujących ogrodników. Chaber wielkogłówkowy należy do botanicznej rodziny astrowatych, pochodzi z Kaukazu. Jest to niezawodna roślina ogrodowa o pięknych odziomkowych liściach, zdobiących ogród cały sezon i wspaniałych żółtych kwiatach zebranych w duży koszyczek, główkę na szczycie łodygi kwiatonośnej, która również ma lancetowate, wąskie listki.
Główki kwiatowe są duże, osiągają średnicę do sześciu centymetrów. W uprawie ogrodowej roślina osiąga wysokość do stu dwudziestu centymetrów i szerokość około pięćdziesięciu centymetrów. Kwitnie w okresie od lipca do sierpnia, jest naprawdę niewymagająca. Lubi miejsca ciepłe i słoneczne, dobrze znosi suszę, glebę średnio żyzną, przepuszczalną. Po przekwitnięciu dalej pozostaje ozdobna. Jak każda bylina obumiera na zimę, więc trzeba się nią wtedy zająć, usunąć wszystkie zeschłe części, aby miała gotowy start na wiosnę. Łatwy w uprawie jaśminowiec należy do botanicznej rodziny hortensjowatych, tej samej co żylistek i hortensje. W naturze występuje w Turcji i na Kaukazie. Jest krzewem dorastającym do trzech metrów wysokości, pędy ma wyprostowane, silnie rosnące, mogą się łukowato przewieszać. Liście są eliptyczne, drobno ząbkowane, około osiem centymetrów długości. Kwiaty ma pojedyncze, czteropłatkowe, białe lub białokremowe o średnicy około czterech do pięciu centymetrów. Mają one bardzo intensywny zapach. Jaśminowiec lubi stanowiska słoneczne lub półcieniste, urośnie na każdej glebie, ale preferuje stanowiska gliniaste z umiarkowanie wilgotną glebą, aby dobrze i obficie powtarzał kwitnienie, należy co roku go przycinać, ale po kwitnieniu, dlatego że wytwarza on kwiaty na pędach dwuletnich, lubi też nawożenie. Firletka chalcedońska należy do rodziny goździkowatych. W stanie naturalnym występuje w Azji. To łatwa w uprawie bylina o atrakcyjnych czerwonych lub różowych kwiatach zebranych na szczycie łodygi. Pojedynczy kwiat ma średnicę około trzech centymetrów. W główce kwiatowej może się znajdować około czterdziestu kwiatów. Roślina dorasta do około stu do stu dwudziestu centymetrów wysokości i około pięćdziesięciu centymetrów średnicy. Pokrój ma wzniesiony, liście zielone, lancetowate, naprzeciwległe. Kwitnie ona od czerwca do lipca. Kwiatostan to główkowaty baldach. Lubi stanowiska ciepłe i słoneczne, glebę przepuszczalną, zasobną w próchnicę. Nie lubi gleb ciężkich i mokrych, jest mrozoodporna. Po kwitnieniu należy ściąć Przekwitłe kwiaty w celu pobudzenia rośliny do ponownego kwitnienia. Pędy nie rozrastają się zbyt mocno, można ją sadzić gęściej. Ze względu na charakterystyczny kształt kwiatów firletka chalcedońska nazywana jest krzyżem maltańskim lub jerozolimskim. Początkujący ogród nie może obejść się bez czyśćca wełnistego, rośliny mającej wiele zalet, odpornej na suszę, łatwej w uprawie, ciekawym kolorze, przyciągającym owady. Roślina należy do botanicznej rodziny jasnotowatych i w naturze porasta Azję Mniejszą, Kaukaz, Irak. Osiąga wysokość około trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Liście są pokryte charakterystycznym biało-szarym kutnerem. Kwiaty są purpurowo-fioletowe. Lubi stanowiska słoneczne i półcieniste. Rośnie na glebie przepuszczalnej, piaszczysto-gliniastej lub kamienistej. Jest mrozoodporny, obejdzie się bez nawożenia i podlewania w okresie suszy. Jest bardzo dobrą rośliną zadarniającą.